Marsz Niepodległości. Chodzę. Jeszcze od czasów komuny, jak byłem taki mały jak ten Józefek tutaj. I wtedy pałowali, gazowali, rozpędzali. Czyli tak jak 2 lata temu, tak jak w zeszłym roku też pałowali, gazowali, rozpędzali. W tym roku myślę sobie, a może pośpię, nie pójdę. Bo na co tu iść? Prezydent Duda poprowadzi, wybierze se trasę komfortową, nie wpuszczą nas na żaden most. Nie będzie żadnych niebezpieczeństw, że skakać do Wisły, czy most się zarwie, czy co. Prezydent Duda poprowadzi, to nie będą gazowali, pałowali, rozpędzali. Gdy tymczasem dowiaduję się, że prezydent Duda nie poprowadzi. Znowu jakieś imprezy, chowa się po krzakach prezydent. Co to w ogóle? Co znowu będą lepić orła z białej czekolady, którego potem nie wiadomo, czy wyrzucić, czy zeżreć, czy połamać, czy co z nim zrobić. Co to w ogóle jest, że prezydenta nie będzie? Coś mi śmierdzi poprzednikiem.